Mówi wam coś data? 10 lutego 2021? Nie? A może mówi wam coś wersja 21w05b? Pewnie też nie. A jakbym ja usłyszał tą wersję gdzieś w rozmowie czy w internecie, pewnie też bym z niczym jej nie skojarzył, ale okazuje się, że właśnie na tej wersji i właśnie tego dnia, ops, ostatnio zawitałem na świat Datapack. Datapack, Datacraft, czy jak go tam nazwać, to jest właśnie ten świat, właśnie tutaj. Ponad 3 lata temu rozpocząłem swoją historię z grania na datapacków. Była to jedna z pierwszych serii na moich kanale, czyli tak dokładnie trzecia jakoś, plus minus. Może zmieńmy sobie skina na takiego bardziej przypominającego stare dzieje? No, już lepiej, już lepiej, nie? Trochę odświeżony, świetnie. To już mamy za sobą. Czy ktoś z was w ogóle pamięta ten świat? Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że są tacy, którzy pamiętają. Chociaż ten odcinek został zreuploadowany jak większość moich starych odcinków z pozostałych kanałów, bo tak, takie miałem szczęście, że zmieniłem kanał chyba z 2 razy jakoś plus minus, więc te filmy musiałem przenosić przynajmniej tyle, ile się udało, a udało się w zasadzie większość, więc w sumie wszystko ok. Straciłem dużo odcinków Minecraft Alpha, tu się muszę przyznać, a wielka szkoda, bo ta seria się dobrze przyjęła i była całkiem świeża, ale już nie o tym, bo to jest przecież Minecraft Datacraft. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak ta seria się nazywa. Minecraft na datapakach, Minecraft Datapacks, Datacraft, no jak zwał, tak zwał, wszyscy wiedzą, o co chodzi. O co chodzi w tej serii raczej też pamiętacie, że po prostu gramy sobie na datapakach. Co to są datapaki? Są to takie pseudo-mini modyfikacje, które można sobie wgrać nie na całego Minecrafta, ale tylko na świat. Są bardziej stabilne. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, nie wiem, czy to prawda w ogóle, że są bardziej stabilne. Nie gadajcie, że no nie, wszędzie tego peacefula ustawiam, no sam w siebie nie wierzę, nie? Jest takie może bardziej stabilne, może nie, to zależy, na pewno są łatwiejsze w obsłudze. Na pewno są zombie. Łatwiejsze w obsłudze, w instalacji. Ogólnie wydaje mi się, że w miarę o, ho, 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 we wszystkim. Wracam na dół, wracam na dół. Ha, frajerzy. Dobra. Może kolejne cięcie i przeczekamy sobie do tego? Do dnia? No myślę, że tak trzeba będzie zrobić. Ale zanim ten dzień nadejdzie, to może wam coś powiem. Albo nie, poczekajmy do tego dnia. Dobra, jestem z powrotem, już dzień się robi, w miarę już mogę wychodzić. No tak, widzę, że mniej zrobiłem na tym świecie, niż mi się na początku wydawało. Tam na pewno jest węgiel, żelazo, ja to wszystko muszę wykopać. Tego jestem pewny. Ale to, co wam chciałem powiedzieć, to co w zasadzie cały czas mówię, to fakt, czym są datapaki, tak? Datapaki to są takie, tak jak wcześniej mówiłem, takie mini pseudomodyfikacje, tak? Które można sobie wgrać na świat, a nie konkretnie na całą wersję. Są Łatwiejsze w obsłudze, ale też mniej dodają. Na pewno o wiele płynniej wam to działa, bo niektóre modyfikacje są naprawdę duże i konkretne, czy tak to nazwę, które mogą wam w znacznym stopniu obciążyć komputer. Datapaki nie. Raczej datapaki nie są zdolne do obciążenia wam komputera. Nie wiem, co by musiał dodawać. Datapaki też chyba działają na komendach, z tego co się nie mylę. To też jest warte powiedzenia. No gorzej się nie dało, naprawdę, gorzej się nie dało z tym creeperem. On musiał wyjść na ląd specjalnie. A, jeszcze tą brzuskę będę musiał ściąć, bo to nawet mi nie starczy. Jeszcze te zombiaki mnie podejdą. Się nie dziwię, że włączyłem Peacefula. Dirta ma minimalnie wystarczająco, żeby tą dziurę załatać. Naprawdę absolutne minimum i wiadomo, że będziemy tutaj żydzić z tą dziurą, bo też dirta za dużo nie chcę marnować. Nie wiem, jak z tą trzciną, czy coś z nią tutaj robić? Sio, czy coś nie mówcie, że on zjechał po... Dobra, <laughs> dobra. Oj, oj, zniszczyłem. Dobra, to już zasadźmy tutaj trochę. No, to są dynki jakieś, fajnie. No, myślę, że już o datapakach powiedziałem, że... No nie, kolejny creeper, nie wierzę, nie? Tylko chciałem mięsko, nie wiem, gdzie jest ta świnka? Ja nie ubiłem tej świnki, ona gdzieś poszła, co nie? No tak, oczywiście, że tak. A ja potrzebuję świnek i owieczek, tak? Dwie podstawowe rzeczy. Gdzie jest domek? Chyba ja go pewnie zgubię, nie? 55. Spoko kordy, serio spoko kordy. 55 na minus 55, abym nie zapomniał. Lecimy. Lecimy szukać owieczek, bo potrzebuję łóżka, to na pewno. Meloniki. Meloniki to jest w miarę dobre źródło jedzenia, chociaż mało daje, ale da się na tym przeżyć i to jest najważniejsze. Nie wiem, czy zapuszczanie się w las było dobrym pomysłem, bo ciężko się tutaj chodzi. Słyszę też kolejne zombiaki. W ogóle bardzo ładny biom, nie? Tak mi się wydaje, że jest bardzo ładny. Nie wiem jak z praktycznością, ale na pewno jest bardzo ładny. Lećmy dalej. Praktycznością w sensie, no wiecie, poruszaniem się, budowaniem i tak dalej, ale wizualnie jest na pewno bardzo ładny i to jest chyba najważniejszy aspekt, przynajmniej dla mnie. Ja zawsze patrzę, co jak wygląda, dopiero potem, czy jest praktyczne, dopiero potem, czy działa. Najważniejsze jest dla mnie zawsze, żeby ładnie to się prezentowało, bo pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Dokładnie. Rybki. No, rybki też mogę zjeść, ale nie zrobię z nich... Czego, panie żółwiu? Łóżka. Łóżka nie zrobię. Więc oddalmy się trochę w poszukiwaniu tych owieczek. No tak, z owieczkami żadnego problemu nie mam na innej serii na moim kanale. Chciałem powiedzieć drugiej, ale powiedziałem innej, bo ciężko stwierdzić, która to jest druga, bo ja mam trochę tych serii. Mam na myśli tutaj Villagecrafta, jak ktoś ogląda, to To nie wiem, <laughs> no to możecie się cieszyć, możecie napisać w komentarzach. A my teraz dalej poszukajmy tych owieczek. Też ja sobie myślę, żeby ściszyć sobie trochę tego Minecrafta. Tak w ogóle ściszyć bardziej, tak na 40, ale wtedy wy będziecie mieć go jeszcze ciszej, bo ja go jeszcze potem... O, jaka struktura, ja go jeszcze potem ściszę. W sensie, jak nagrywam OBS-em, to mam jeszcze w OBS-ie ściszonego tego Minecrafta, przez co wy z natury macie go ciszej niż ja. I czasami jak ja coś mówię i wskakuję do wody albo coś jem, to to jest dla mnie tak głośno, że ja mam problem, żeby coś mówić, tak? Bo ja siebie sam nie słyszę i ja nie do końca wiem, co mówię, nie? Więc ja sobie teraz ściszyłem tego Minecrafta, a postaram się od następnego odcinka pamiętać, żeby wam go trochę podgłosić, żebyście wy nie czuli tej różnicy, żeby mi było wygodniej mówić. Dobra. Nie, żadnych owieczek. Nic, a nic. Pustka. Pustka. Chodzę wszędzie i pustka. A jeszcze chciałem się właśnie coś skupić na tych datapakach, już nie o nich mówić, bo powiedziałem o nich myślę wystarczająco. No to jest ten problem, nie? Ściszyłem, a dalej jest głośno. A może po prostu... Nie, już nie będę tak się bawił w to ściszanie. To potem sobie po odcinku. Na razie jeszcze jakoś wytrzymam. Tyle gram, tyle wytrzymam. O, dobra, krówki to jest... Tak, to są krówki, tak, to są krówki, to jest dobry znak. Świnki, krówki, świnki, o to chodziło. Nie będę głodny. Nareszcie, to już jeden problem z głowy. Nie będę głodny. W ogóle nie mam miecza, nie? Przydałby mi się. Wiem, że mam toporek i że toporek zadaje więcej obrażeń, ale jak to się przeliczy na prędkość ładowania broni, to wydaje mi się, że uderzeń na sekundę jednak miecz ma więcej. I ostatnia świnka. Dobra. Krówki też. One i tak tu potem przyjdą, a ja będę głodował. O, mogą tak od razu. Z wyskoku. O, nie zawsze się udaje. W ogóle te krowy tak głośno tupią, nie? Tego nigdy nie zauważyłem. Do jakiegoś czasu dopiero... Tak, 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 jest owieczka, jest owieczka. Szkoda, że nie mam nożyc. Ja cię kręcę, szkoda, że nie mam nożyc. Dobra, zrobiłem cięcie i rzeczywiście ściszyłem tego Minecrafta już od razu, żeby nie czekać. Ubijmy te ostatnie owieczki, jak mówiłem wcześniej, szkoda, że nie mam nożyc, bo bym obciął sobie tę owieczkę, mam zdecydowanie więcej wełny, ale na łóżko starczy. O, kolejna owieczka, ale to jest czarna, <laughs> to czarne nie chcemy owieczki, bo jest inny kolor wełny, nie? Musi być jednokolorowa. Ale może sobie zrobimy łóżko w kolorze czerwonym? Ja zawsze czułem nostalgię do koloru czerwonego ze względu na... Nie wiem, ile będę tego potrzebował. Weźmy 3, bo kiedyś wiadomo, że tylko w takim kolorze były łóżka w Minecrafcie i ja po prostu innego koloru. No może jak powiem nie toleruję, to zabrzmi przesadnie, no ale jestem po prostu przywiązany i innego koloru nie chcę. Nie chcę. Wiem, że są ładne. Czerwony rzeczywiście moim ulubionym kolorem nie jest, ale jeżeli chodzi o łóżko, to zawsze... O, sama podeszła świnka. To zawsze Czerwone. Dobra, tyle powinno mi jedzenia starczyć. To tego już jeść nie będę musiał. Wracajmy do naszego domku, do naszego kanionu. Ale najpierw coś zjedzmy. O, jabłuszko. Jabłuszko nie trzeba podgrzewać, to dobrze. Wracajmy tam szybciutko. Kakałka nie potrzebuję, bo kakałko jest niejadalne. Znaczy ciasteczka można robić, ale to chyba cukier jest potrzebny, trzcina. Ej, to ja chyba mam wystarczająco składniki, ale i tak ciasteczka mało dają, to tam. O! Oho, ho! A co ja tu widzę? A co ja tu widzę? No proszę, tak blisko domku. Warto wiedzieć. Przyda się, na pewno się przyda. A na razie wracamy tam do naszego kanionu. Tak, kanionu. Dobra, jest gdzieś tutaj, nie? Chwila, nie? Byłem pewny, że jestem... To... Jakie mam są moje kordy? Dobrze, że zapisałem. O kurczę, daleko jestem. Tędyk i tędyk chyba, nie? Tak, jakoś tak. Dobra, to jednak dalej odeszłem niż się spodziewałem. Tędyk muszę iść, to jednak nie jest tak blisko domku, jak się spodziewałem. Dobra. Kurczaka też sobie wziąć na wynos? Jednego mogę wziąć. Dobra. I wracajmy szybko do domku. Widzę, że się no, zdziwiłem, że tak powiem. Zdziwiłem. Wracajmy szybko. W ogóle, jeżeli chodzi o same datapaki na tym świecie, które mam, to póki co nic wam nie mogę pokazać, bo wgrałem tylko na szybko Blaze and Cave, z tego co się nie mylę, tak to się nazywa, bo nie wiem, jak to się stało, ale ja nie tych swoich, dobra, zjem tego kurczaka, tylko że mnie nie zatruł. O, całe szczęście. Nie wiem, jak to się stało, ale po pobieraniu tego świata z powrotem z dysku, no bo właśnie teraz wszystkie swoje światy trzymam na dysku, ze względu na to, że mam jakieś takie tendencje do tracenia tych światów. Świnka. Dobra. I ten świat, jak pobrałem z dysku, to jakimś cudem nie było w nim żadnego datapaka. No nie wiem, ja mi się wydawało, że ja jakieś datapaki miałem pobrane, a się okazuje, że żadnego datapaka tutaj nie ma. Co mnie osobiście zdziwiło. O, <laughs> węgiel! Ja chciałem tutaj dirta postawić, a to się okazuje, że węgiel. Dobra, to najpierw wykopię ten węgiel, bo może się przydać, a dopiero potem usadowmy to z powrotem. Nie, nie, kamienny muszę kopać, drewnianym nie pójdzie. Dobra, wykopmy ten węgiel. Bardzo ładnie. Tylko że teraz będę miał dziurę w ziemi, nie? Ja nie będę miał za bardzo czym je załatać, bo mi tutaj szkoda wszystkich minerałów, bo wszystkiego mam mało. Bo ja się nie wkopuję tutaj w żadną jaskinię, w podziemia, ani nic takiego, bo przecież mam już przy sobie, nie? Te wszystkie rudy, nie? Mieszkam w kanionie, one są odkryte. Przynajmniej tyle, ile trzeba, to póki co się nigdzie nie wkopuję. Dobra, o, mam więcej kobla niż się spodziewałem. Aha, tu jest wyjście. O nie, znowu robi się ciemno, ale teraz to już mi jest niestraszne, bo mam łóżko. Albo przynajmniej materiału na łóżko. Czy ja mogę pokolorować łóżko? Chyba tak, ale tylko jeżeli jest białe, z tego co kojarzę, więc zaryzykujmy, żeby nie marnować tyle kwiatków. Dobra, łóżko. Barwnik.
No, o to chodziło. Walnijmy to łóżko gdziekolwiek, zaraz i tak sobie znowu je przestawimy. Dobra, już jest dzień, ładnie, fajnie. Nie wiem po co to okienko. Tutaj chyba jakaś ruda było, czy coś takiego. Już tak samo pamiętam właśnie. Miedź można wykopać. Żelazo można wykopać. Tutaj też jest trochę tego żelaza. Dobra, wykopmy to żelazo, bo... Ile mam użyć na kilofie? Jaki to był skrót? F3 plus H? Dobrze pamiętam? Tak? F3 plus H. Durability 2, no tak. To tylko dwie... O, jedzenie mi się skończyło. Dobra, chwila, to najpierw jedzenie muszę zrobić. Dobra. Wow, ja mam tyle żelaza? <laughs> Ja nawet tego nie wiedziałem, kurde. Wow, fajnie. Ej, to ja mogę sobie już zbroję z tego zrobić. Wow. <laughs> To tak. Wow, no nie spodziewałem się, nie wiem co powiedzieć, nie? Może obejrzę sobie swój odcinek jeszcze raz. Tam ostatni, piąty to jest, piąty odcinek z tej serii. I ten. I obejrzę sobie go, bo to pod to coś mi się język kończy, żeby zobaczyć, czy czegoś przypadkiem jeszcze jakichś diamentów może gdzieś nie chowam za pieczycykiem, czy coś takiego? No chyba nie, raczej byłoby widać z tej perspektywy. Dobra, tu się mięsko szybko zrobi, ja zaraz się najem, bo póki co jestem mega głodny. Mam też żelazo na miecz, to zróbmy sobie miecz, może się przydać. I tarczę mogę sobie zrobić od razu, bo tutaj creeper mnie zaskoczył i zombie mnie zaskoczył i ten szkielet jeździec jeszcze mnie zaskoczył. Na początku odcinka to byłem taki nieprzygotowany na to wszystko, a się okazuje, że wszystko co potrzebne cały czas trzymałem w piecyku. Dobra, jest jedzenie. Niam, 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 super. Oj, mam węgiel, żeby przepalić, ale nie wiem, czy chcę przepalać węgiel. Nie wiem, nie wiem. Czy na razie mi nie jest go szkoda, czy na razie nie bardziej mi się nie opłaca No nie, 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 nie. Drewnem przepalać. Poszedł sobie, ale tylko żeby tu nie wracał. Muszę zrobić pochodnie i tam pobiec. Dobra. Powiedzmy na razie 8 pochodni może być, ale oświetlę sobie to dopiero jak on sobie stamtąd pójdzie. O, nie, tam jest, tam jest. A może dam radę go załatwić? Dałem radę go załatwić. Dobra. Już nie będę tak uciekał od tych creeperów. Tutaj chyba też coś kopałem. No nie, no nie, no nie, to są jakieś jaja normalnie, nie? To zaraz zawału dostanę przez te creepery. Tam jest jakiś spawner czy coś? 3 razy? Nie wolno, nie trzeba go walnąć 3 razy? Już byłem pewny, że go załatwię tym uderzeniem. Nie wiem, tutaj walnę pochodnie i Powinno starczyć tam dalej już się tak nie będę specjalnie zapuszczał. A tu w ogóle nie ma pochodni, nie? Tu jest mega ciemno, teraz dopiero zobaczyłem. To ja to wszystko będę musiał oświetlić, teraz dopiero widzę. To jest naprawdę więcej roboty przede mną niż ja się spodziewałem. To jest naprawdę więcej roboty przede mną niż ja się spodziewałem. A to nie szkodzi, wszystko da się ogarnąć. Wszystko ogarniemy. A tu też jest węgiel. No nie wiem, ja go nie widziałem, czy może nie chciałem go kopać. Może nie chciałem go kopać, żeby jakoś to ładnie wyglądało. Ale teraz nie mam tych skrupułów, teraz go wykopię. Może nie tym kilofem będę musiał zrobić sobie nowy. Ale to wszystko myślę ogarniemy w następnym odcinku, a póki co myślę, że możemy się żegnać, więc do następnego i cześć.